Cześć, jestem Tosia i dzisiaj zrobię z Wami kalendarz odliczanie do wakacji. Zaczynajmy. Potrzebny jest nam klej w sztyfcie lub w płynie, marker czarny, ewentualnie biały, ołówek, nożyczki, gumka, kartka z kalendarza i sztywna kartka A4 kolorowa. Ewentualnie można sobie jakieś dodatki typu na przykład cekiny, nie wiem, guziczki do dekoracji. Bierzemy teraz kartkę z kalendarza i wycinamy taki oto jeden dzień. Na przykład ja teraz biorę sobie 24. Taki oto prostokącik. Jeszcze musimy policzyć, ile mamy tych dni. W moim przypadku dzisiaj jest 21 dzień do wakacji. Jak już mamy, takie powinny nam wyjść. Odkładamy na bok. Bierzemy kolorową kartkę. Chwileczkę, mogę przestawić, ok? Bierzemy kolorową kartkę. Na niej piszemy jakiś nagłówek. W moim przypadku będzie to odliczanie do wakacji. Teraz ozdabiamy go według własnego pomysłu. Ja to zrobiłam tak. Napisałam coś takiego, dorysowałam słońce, buźkę i nakleiłam żółte. Żółte kółko. Teraz rozmieszczamy sobie karteczki tak, aby tutaj była ta największa liczba, a tu najmniejsza. Też pamiętajcie o tym, żeby tutaj taki margines został. A i jeszcze pamiętajcie o tym, żeby to coś takiego było, że 21, 20, 19, 18 i 17 nie tutaj, tylko tutaj. Będzie 16, 15 i tak dalej. Na razie sobie tak rozmieściłam. I teraz przyklejamy. Ok, zrobione. Teraz rysujemy sobie takie strzałki, jakby to był taki ala pociąg. A liczby to wagoniki. Coś w tym stylu, że taka nitka. Teraz na dole, dokąd doprowadziła strzałka, piszemy wakacje. 22 czerwca. Ja zrobiłam do tego jeszcze taką rameczkę. I tak oto zrobiliśmy właśnie to odliczanie. Bardzo szybka praca, fajny sposób na nudę i widzimy się na odliczaniu. Codziennie będę skreślała i nagrywała. Pa! Zachęcam do lajkowania i subskrypcji.